Dzień dobry.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Wie pan co, bo mamy taką pogodę, a ja bym chciała, żebyście mi kółka umyli. Wie pan, tak żeby się, no, świeciły. Jakiś top coacik czy coś.
No pani, ale to nie są kurwa paznokcie, tylko opony, nie?
No ale na pewno macie coś takiego, nie?
No w sumie to wie pani, na jesień nam przyszedł taki z F X-a Graphene Tire Gel. No jak pani nałożymy, no to świecić się będą, no i kilka myć się utrzymają, nie? No to możemy zrobić.
E, no a ile to drożej wyjdzie?
No do takiego mycia, no to nie wiem, no dwadzieścia złotych więcej za te oponki.
<laughs> Ile? Pan jest chyba niepoważny.
No a na paznokciach za cyrkonie to ile pani dopłaca, co? Niech pani zostawi kluczyki, ja pani to nałożę. Przynajmniej kilka myć się utrzyma. Zobaczy pani, będzie pani zadowolona. Dawaj pani klucze.
Three days later.
O kurde, ale kapcie.
Te? Ja je chyba z pięć lat temu kupiłem.
No ale ja o kółkach mówię.
Pani kochana, pani popatrzy, jaki normalnie efekt, nie? Tylko świeci się, bo się świeci, ale jakby pani chciała mieć satynę, no to wtedy trzeba dotrzeć oponkę. Także jaki by efekt pani chciała z tego dressingu?
No najlepiej jedno takie, jedno takie.
A co to kurwa zebra?
Co?
Co?
Dobra, daj kluczyki. Jadę.